B N W podejmuje rzuconą rękawicę przez Zakłady Porcelany Stołowej Karolina w Jaworzynie Śląskiej i przyjmuje zaproszenie do Gaszyn Challenge. Dziękujemy za obdarzenie zaufaniem. Dzisiaj pompujemy dla Ksawerego.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Brawo!
To był Gaszyn Challenge w wykonaniu firmy B and W. Do wspólnej akcji zapraszamy firmę Zakład Usług Komunalnych w Jaworzynie Śląskiej, firmę OptiFlow, firma Noimo Oddział Wrocław i firmę Elstar. Dziękuję bardzo.